Europa stoi przed wyzwaniem, jak wykorzystać potencjał technologii cyfrowych w edukacji, aby przygotować naszą młodzież do życia i pracy w przyszłości. Programy Komisji Europejskiej, takie jak Erasmus+ oraz Europejski Korpus Solidarności, wspierają tę transformację, umożliwiając uczniom i nauczycielom dostęp do nowoczesnych narzędzi i szkoleń. Czym jest transformacja cyfrowa? To nie tylko nowe technologie czy narzędzia. To przede wszystkim zmiana sposobu myślenia, działania i edukacji. To proces, który przekształca całe społeczeństwo. Transformacja cyfrowa to jeden z czterech priorytetów horyzontalnych programów Erasmus+ i Europejskiego Korpusu Solidarności na lata 2021-2027, którego celem jest wsparcie rozwoju wysokiej jakości edukacji cyfrowej. Priorytet ten wspierany jest planem działania w dziedzinie edukacji cyfrowej, który obejmuje dwa główne obszary wsparcia edukacji: rozwój efektywnego ekosystemu edukacji cyfrowej oraz poprawę kompetencji i umiejętności cyfrowych. Jak rozumieć transformację cyfrową? Podobnie jak w innych obszarach naszego życia, transformacja cyfrowa w odniesieniu do projektów realizowanych w ramach inicjatyw europejskich nie jest celem samym w sobie ani odrębną dyscypliną, a narzędziem oraz metodą do osiągania zamierzonych celów. Wdrożenie technologii i rozwiązań cyfrowych powinno zawsze prowadzić do zwiększenia efektywności projektowej oraz generować wartości dodane dla wszystkich uczestników projektu. Priorytet transformacji cyfrowej wspiera realizację pozostałych trzech priorytetów horyzontalnych. Rozwiązania cyfrowe mogą sprawić, że nasz projekt będzie bardziej przyjazny środowisku lub umożliwi udział w projekcie partnerom, dla których mobilność cyfrowa może być jedyną szansą na współpracę. Należy jednak pamiętać o racjonalnym doborze rozwiązań cyfrowych w naszym projekcie, tak aby uwzględnić możliwości partnerów, ich kompetencje oraz dostęp do technologii. W ramach działań i inicjatyw Komisji Europejskiej funkcjonuje obecnie wiele instrumentów wsparcia, z których możemy korzystać w ramach transformacji cyfrowej, m.in. eTwinning oraz Europejska Platforma Edukacji Szkolnej, umożliwiające międzynarodową, wirtualną współpracę szkół i doskonalenie kompetencji cyfrowych nauczycieli. EPALE, elektroniczna platforma na rzecz uczenia się dorosłych. Digital Education Hub, przestrzeń do współpracy i wymiany informacji dla osób, podmiotów zajmujących się edukacją cyfrową. Selfie dla nauczycieli, narzędzie pomagające szkołom i nauczycielom w stosowaniu technologii cyfrowych wspierających proces nauczania, uczenia się i oceniania oraz jego odpowiednik dla placówek kształcenia i szkolenia zawodowego, czyli selfie na potrzeby uczenia się w miejscu pracy.
Wirtualne wymiany w szkolnictwie wyższym i wśród młodzieży, dające jeszcze więcej możliwości na mobilność międzynarodową studentów. Europejska legitymacja studencka. Cyfrowe uproszczenie procedur administracyjnych dla studentów chcących skorzystać z możliwości, jakie daje program Erasmus+. Europass. Cyfrowe obywatelstwo wspierające w procesie rekrutacji na dowolnej ścieżce edukacyjnej i zawodowej. Podsumowując, transformacja cyfrowa to nie tylko wyzwanie, ale przede wszystkim szansa. Szansa na lepszą przyszłość dla nas wszystkich. Zaangażuj się już dziś, aby wspólnie budować cyfrową przyszłość dla wszystkich obywateli Europy.